Było to podczas dużej przerwy. Zauważyłem kilku chłopców, którzy zaczepiali dziewczynki. Jak to wymaga mój charakter, wtrąciłem się. Oni, zamiast odczepić się, zwrócili się przeciwko mnie. Wtedy wziąłem pasek od teczki i porządnie wygarbowałem im skórę, żeby mieli nauczkę. Tak będę robił zawsze. Natek.
Nieznany obrońco Natku, bo tak się podpisałeś w liście do naszej gazety. Chciałabym ci najserdeczniej podziękować za to, że stanąłeś w mojej i Lusi obronie, jak również za to, że całe zdarzenie opisałeś. Może ci, co na nas napadli, przeczytają i zastanowią się, czy można tak postępować, że słabszym dokucza się i to tylko dlatego, że są nowymi w szkole. Jestem w skautach i na zbiórkach nauczyłam się, że najlepiej jest działać razem. Wtedy można osiągnąć więcej i zachować odwagę w każdej sytuacji. W naszej drużynie nikt nikomu nie dokucza ani się nie wywyższa, bo mamy wspólny cel i marzenia. Kiedyś je zrealizujemy i wyjedziemy do Palestyny. Tam będziemy wszyscy równi.
Bardzo bym chciała opowiedzieć ci o tym. Może uda nam się porozmawiać? Tylko musielibyśmy się spotkać w tajemnicy, bo mama bardzo mnie pilnuje. Będę czekała po lekcjach w podwórku za szkołą przy starym gołębniku. Tam mało kto przychodzi. Twoja nowa przyjaciółka, Zosia.
Zosiu, cieszyłem się czytając twój list, bo chociaż zdawałoby się, że tak wiele nas różni, to jednak czuję, że o rzeczach najważniejszych myślimy podobnie. Ja też mam marzenie i żeby się spełniło, nie muszę nigdzie wyjeżdżać. Będę lekarzem, tutaj, w Warszawie. Ale żeby tak się stało, potrzeba mi będzie odwagi i wytrwałości. Myślałem, że uda nam się spotkać, ale coś musiało ci przeszkodzić. Albo ja pomyliłem godziny. Mam nadzieję, że znajdziesz ten list. Twój nie całkiem już nieznany obrońca, Natek.
Drogi przyjacielu, nie wiem, kiedy w końcu się spotkamy. Nie udało nam się przed wojną, a teraz wszystko jest o wiele trudniejsze. Już nie wolno nam do parków wchodzić, na ławkach siadać, tramwajem jeździć, a teraz jeszcze ten mur stawiają. Niedługo oddychać nam zabronią. Rodzice bardzo mnie pilnują, żebym wszystkich zakazów przestrzegała. Myślą, że dzięki temu będę bezpieczna. Na szczęście pisać mogę i mam nadzieję, że i ty odpowiadać na moje wiadomości będziesz. Twoja Zosia.
Droga Zosiu, nie wiem, czy mogę jeszcze nazywać się twoim przyjacielem. Pamiętasz, jak się poznaliśmy? Wydaje się, jakby 100 lat minęło od tamtego dnia. Jakbym wtedy był kimś zupełnie innym. Dziś widziałem hitlerowców, jak znęcali się nad staruszką. Widziałem to z bliska, ale zabrakło mi odwagi, żeby coś zrobić.
Potem patrzyliśmy, jak okupanci stłoczyli setki ludzi na naszej ulicy. Matka powtarzała, że umrzemy tu z głodu, bo skąd tyle jedzenia brać, żeby starczyło dla wszystkich. Ojciec tylko patrzył i modlitwę odmawiał. Wtedy zobaczyłem ciebie. To chyba znak, żebym nie upadał na duchu. Może uda nam się spotkać. Jeśli nie, to pisz do mnie, proszę. Listy zostawię tam, gdzie zawsze, w starym gołębniku. Twój Natan.
Drogi Natanie, zdawałoby się, że na nic innego nie mam już czasu niż tylko na starania, by pieniądze na coś do jedzenia zdobyć. Sprzedaję, co nam zostało. Co będzie potem? Nie wiem. Jednak kiedy wydaje mi się, że już nie mam siły, widzę, że są tacy, którzy mają gorzej niż ja i że powinnam robić co tylko w mojej mocy, żeby pomóc. Nawet jeśli nie zawsze mi się to udaje. Zamknęli nas w getcie. Zabrali wszystko, co mieliśmy. Ale wspomnień tak łatwo się nie zabiera. Dlatego możesz być pewien, że jesteś moim przyjacielem, bo znam cię i wiem, że podobnie jak ja, jeszcze dużo dobrego zdołasz zrobić.
Zosiu, droga przyjaciółko. Od miesiąca już pracuję w szopie po 10, po 12 godzin dziennie za grosze. Jest bardzo ciężko. Ale sama wiesz, są jeszcze gorsze miejsca, gdzie wysyłają każdego, kto nie jest im potrzebny tu, w getcie. Dlatego ojciec zdecydował, że jedyną szansą, byśmy przeżyli, jest ucieczka. Mamy opłacone schronienie, bezpieczny dom, jeżeli takie jeszcze istnieją. Ja z matką mam iść pierwszy, potem dołączy ojciec. Nie wiemy tylko, jak przedostać się na drugą stronę muru. Proszę cię, nie przestawaj pisać, nawet tylko parę słów, bo to teraz jedyna radość w moim życiu.
Drogi Natanie, w końcu odwdzięczę ci się za ten ratunek w szkole. Pamiętasz jeszcze dzień, w którym się poznaliśmy? Znam właściwą osobę, która może pomóc z waszym problemem. Da wam znać, gdzie i kiedy moglibyście się spotkać. Tylko nie zapominaj pisać do mnie, gdziekolwiek będziesz.
Droga Zosiu, przede wszystkim chciałbym, żebyś wiedziała, że jesteśmy z matką bezpieczni. Przynajmniej w chwili, gdy to piszę. Bo tak naprawdę w każdej sekundzie może to się zmienić. Wystarczy jeden mały błąd, jedna nieżyczliwa osoba i już po nas. Bardzo się martwię i to zmartwienie jest coraz większe z każdym dniem. Wiem, że niełatwo jest teraz znaleźć sposób, żeby przesyłać listy i zapewne dlatego nie mam żadnych wiadomości ani od ojca, ani od ciebie. Czekam jednak, bo nic oprócz tego czekania zrobić nie mogę.
Kochany Natanie, przesyłanie wiadomości stało się teraz właściwie niemożliwe. Jesteśmy zamknięci i zdobycie czegokolwiek zza muru wymaga sprytu, odwagi i szczęścia. Tym bardziej cieszę się, że twój list dotarł do mnie i wiem, że jesteście z matką bezpieczni. Ja na szczęście jestem wśród towarzyszy, na których mogę polegać i tak jak kiedyś mamy wspólny cel. Uratować kogo tylko się da, bo zostało nas już tak niewielu. Nie wiem, jak to napisać, ale wiem, że napisać muszę. Twój kochany ojciec wyruszył tam, skąd już nigdy nie wróci. Pełne pociągi, które Niemcy wysyłają na wschód, wracają zawsze puste. Nie uwierzysz, ale właśnie w tych najgorszych ze wszystkich czasów przekonuję się o swojej sile. Nie boję się i widzę jasno, że nie mam innego wyjścia, tylko spróbować walczyć i spróbować przeżyć. Twoja Zosia.
Zosiu, najdroższa przyjaciółko. Już prawie 80 lat minęło, od kiedy widziałem cię po raz ostatni. Obiecałem pisać i widzisz, że słowa dotrzymuję. Nie uwierzyłabyś, jak bardzo zmieniła się nasza dzielnica. Zniknęły domy, szkoła, gołębnik. Nawet ulice biegną inaczej. Bądź jednak spokojna, nie wszystko zostało zapomniane. A ja czuję, że niedługo w końcu się spotkamy. Zawsze twój Natek.